Stopy procentowe w najbliższym czasie będą spadały i powinny spadać. Natomiast trwa dyskusja co do tego, czy to ma być cykl, czy jeszcze dalsze dostosowanie. Ja sam jestem zwolennikiem małej, małej pauzy i dopiero rozpoczęcia cyklu w końcówka trzeciego, a może nawet w czwartym kwartale, ale właśnie już cyklu, gdzie docelową stopą procentową po zakończeniu cyklu byłoby 3,5%. Jeżeli chodzi o długość, w którym ten cykl będzie trwał, to to jest bardzo uzależnione od efektów tego cyklu, bo my sami, zmieniając stopy, mamy wpływ na system ekonomiczny i będziemy obserwować te wyniki, jak się zachowuje inflacja, również płace i na podstawie tego zostanie oszacowana długość tego cyklu. Takim najważniejszym mechanizmem to jest mechanizm płacowy, w związku z tym tempo wzrostu płac jest moim zdaniem tym parametrem, który jest tutaj decydujący. Ja osobiście czekam, aż to tempo wzrostu płac spadnie do 6% nominalnie, to wtedy byłoby takie tempo wzrostu płac bezpieczne dla inflacji, ale poza tym są różne zawirowania i ryzyka geopolityczne i przyglądamy się polityce fiskalnej. Sytuacja kredytobiorców zależy od indywidualnych umów z bankiem i tam są różne okresy dostosowań i różne też wielkości mogą być. Także to jest indywidualna sprawa. Na pewno wraz ze spadkiem stóp procentowych raty kredytów spadają.